Mamy w zadaniu podane takie dwa przedziały, w których zamiast liczb pojawiają się literki. Te literki nazywamy parametrami, czyli takimi niewiadomymi, które za chwilkę będziemy mogli określić na podstawie własności pewnych zależności, które podane są w poleceniu. Zanim do tego dojdziemy, to narysujmy sobie oś. I teraz na tej osi zaznaczę przedział P od P dodać jeden. Zauważ, że kółeczka zamalowuję, ponieważ ten przedział jest obustronnie domknięty. To oznacza, że obie liczby na pewno należą do tego przedziału liczbowego. Tak wygląda ten przedział. I tutaj sobie podpiszę, że to jest P oraz P dodać jeden. A teraz narysuję drugi przedział, ale w taki sposób, żeby oba przedziały miały dokładnie jeden punkt wspólny. To znaczy, że ten punkcik musi się pokrywać z punkcikiem, w którym mamy liczbę p dodać jeden, a tutaj mamy dwa p dodać jeden, o, w tym miejscu. Tu jest dwa p dodać jeden, natomiast ta liczba to jest dwa p. No i już widzimy, że w ten sposób stworzyliśmy pierwsze, pierwszą zależność. Otóż te przedziały będą się pokrywały wtedy, gdy dwa p będzie równe p dodać jeden, lub możemy mieć jeszcze inną sytuację. Gdybyśmy ten przedział narysowali z tej strony, o, w ten sposób, to zobacz, teraz byśmy mieli, teraz byśmy mieli dwa p z tej strony, a dwa p dodać jeden z tej strony. I taką kolejność mamy dlatego, że dwa p jest liczbą mniejszą, na pewno mniejszą od dwa p dodać jeden. Bo widzimy, że jeżeli do dwa p dodam jeden, no to otrzymam liczbę większą od dwa p, nie? Takie logiczne. No i teraz znów widzimy, że dwa p dodać jeden musi być równe p. I wtedy krańce przedziału będą się pokrywały i będą miały jeden punkt wspólny. No więc wyznaczmy, o jakie p chodzi. W tym równaniu p przenoszę na lewą stronę ze zmienionym znakiem, czyli odejmuję p. Wówczas po lewej stronie otrzymam p, p równe jeden. Dla p równego jeden na pewno będą się pokrywały te przedziały. Zresztą możemy to sprawdzić. Jeżeli tu wstawię jedynkę, to otrzymam dwa. Jeżeli tu wstawię jedynkę, to mam jeden, czyli jest przedział jeden, dwa, a jak tutaj wstawię jedynkę, to mam dwa, dwa, trzy.
Tak? I widzimy, że te skrajne liczby, o te dwie liczby, pokrywają się, czyli w tym miejscu oba przedziały mają jeden punkt wspólny. No to zobaczmy jeszcze tutaj. Jedynkę przeniosę na prawą stronę ze zmienionym znakiem, więc dla p równego minus jeden tutaj również, ym, tutaj również przedziały mają jeden punkt wspólny. I to są odpowiedzi. P równy jeden, P równy minus jeden.